Cześć wszystkim, dzisiaj druga część filmiku. Niestety wideo nagrało się bez dźwięku, dlatego będę opowiadał o tym, co robiliśmy. Sprawdzimy, czy auto odpala. Odpaliło szczęśliwie, dlatego teraz rozgrzewamy Passata do dziewięćdziesięciu stopni, a następnie spuścimy olej i wlejemy olej napędowy do płukania silnika. Wlewamy cztery litry oleju. Elegancko. Odpalamy Passata. Trochę głośniej go słychać. Wy tego nie słyszycie, ale musicie wierzyć nam na słowo, że tak jest. Słychać prawdopodobnie podpychacze. W tej chwili silnik pochodzi dziesięć minut, następnie zlejemy wszystko i będziemy przygotowywać się powoli do demontażu. Zderzak plastikowy zszedł elegancko tutaj, wzmocnienie aluminiowe też. Tutaj mamy bardzo fajny patent, jeśli chodzi o amortyzator zderzeniowy i powoli bierzemy się do odkręcania pasa przedniego. Ściągniemy wszystko, żeby mieć lepszy dostęp. Udało się odkręcić pas. Odchylamy go na prawo ze względu na to, że mamy czynnik klimatyzacji. Dzięki temu mamy super dostęp do rozrządu. No i co dalej? Jak widać, już pozbyliśmy się kolektora dolotowego. Tutaj problem był z wężami, ponieważ nie był, nie były ściągane przez dwadzieścia dwa lata. Ciężko było je zdjąć. Strasznie się umordowaliśmy z tym. Tutaj też mieliśmy taki problem z jednym elementem, zaraz go pokażę. Tutaj jeśli chodzi o magistralę wodną. Trzy króćce, do każdego z nich fatalny dostęp. On był założony gdzieś mniej więcej tutaj, żeby ściągnąć te opaski. Była tam straszna mordęga, wiadomo, oczywiście węże nie chciały poschodzić, ale ostatecznie wszystko się udało. No i generalnie dzisiaj byłoby w sumie na tyle z roboty. A jeszcze ściągnęliśmy ee, wentylator z wiskozy. Ee, jest godzina dwudziesta trzecia, więc kończymy i idziemy do domu. Trzymajcie się. Cześć.